Czy jesteś sobą, czy nie? Odpowiedź jest prosta. Człowiek zawsze jest sobą. Takiego skrótu myślowego, że masz inną tożsamość, może nie skrótu myśl, myślowego, ale takiego podejścia, że masz inną tożsamość, używamy, że grasz inną rolę, że udajesz, że udajesz, że kimś jesteś. Jak aktor. Aktor gra wiele postaci, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach, no później wraca do domu i już jest dalej sobą. I tak powinno być. Właściwie w domu przyjmuje inną rolę. W domu na przykład przyjmuje rolę męża albo, yy, albo przyjmuje że rolę kogoś, kto realizuje swoje pasje. Więc zawsze przyjmuje jakąś rolę, ale tu sztuka polega na tym, żeby umieć ją płynnie y, zmieniać. I to się nazywa, żeby posiadać taką prawidłową, żeby nie posiadać tej nieprawidłowej tożsamości, żeby nie mieć takiej że tożsamości, żeby nie być w nie, żeby nie być w niej zablokowany. Na przykład żołnierz wraca z wojska do domu i takim ostrym tonem odpowiada żonie, tak samo jak, jak był we wojsku. Gdyż we wojsku musiał przybrać pewną rolę i tu może mieć taki problem, żeby zmienić tą rolę na rolę męża. W takim jednym z moich filmów mówiłem o tym, że można przyjąć in-, inną tożsamość. To właśnie o to mi tu chodziło. Chyba tam to nawet, że podkreśliłem, ale nie wiem, czy to tam tak specjalnie za-, zaznaczyłem. Ale na pewno mogę, że popełnić taki błąd i powiedzieć, że można przyjąć, że inną tożsamość i wtedy nie jesteś sobą. To jest błąd albo taki skrót myślowy, że nie jesteś sobą, bo grasz inną rolę. Oczywiście tu ma się na myśli, że zachowuje się człowiek nieprawidłowo.
Że zachowuje się on w sposób niedobry do, do sytuacji, bo chcąc czy nie chcąc, człowiek musi się dostosowywać do swojego środowiska. A mówienie, że a tak na serio mówienie, że można być kimś innym niż sobą, nie grać rolę, ale po prostu być drugą osobą w stu procentach, to jest nieprawda. Zawsze człowiek ma tą osobowość podstawową i, z, i ona może być przyćmiona przez te y, doświadczenia bolesne, ale zawsze ta podstawowa tożsamość będzie istnieć. To taki pierwszy mit, który tu obaliłem. Jeszcze jest taki mit, y, mit, że y, żeby być tu i teraz. To sugeruje, że można być gdzieś indziej, w jakimś innym miejscu z łatwością. Nie. Można być w, w przeszłości, ale wtedy, że po prostu w twoim tu, w twoim tu i teraz jest przeszłość. Wtedy ty żyjesz w przeszłości. I lepiej jest używać takiego słownictwa, że jesteś w przeszłości albo przeżywasz tą przeszłość. Człowiek przez całe życie musi mieć różne maski i przyjmować te różne maski. I to jest na pewny sposób dobre. Lecz stwierdzenie, że nie można przyjąć żadnej innej tożsamości, bo jesteś sobą, jest bzdurą, gdyż nadal jesteś sobą, ale grasz inną rolę. Ale możesz nie móc zrzucić z siebie tej roli już w pewnym momencie. I to nie jest wcale dobre. I mam nadzieję, że to było wyjaśnienie tego, co mówiłem w filmie Czy jesteś sobą, że za każdym razem, gdy, gdy mówiłem, że możesz być y, Że możesz być y, kimś innym, że możesz przyjąć, że kogoś tożsamość. To chodziło mi o to, że możesz grać jego, y, jego rolę. Możesz zachowywać się tak samo jak on, ale zawsze jesteś y, sobą. I to chciałem w tym filmie właśnie podkreślić. I chcę to, że, że podkreślić w tym filmie. Gdyż człowiek może, dziecko może być dumne ze swojego ojca i tak samo się zachowywać jak swój ojciec. Tak, dla zabawy przez jakiś czas, ale już nienaturalne jest, jak przez cały czas się zachowuje jak swój, jak swój ojciec. I, tak, i takie przykłady można mnożyć praktycznie w nieskończoność. Dlatego używam tu słowa tożsamość, gdyż takim w stu procentach prawidłowym słowem i, i takim całkowitym jest tu tożsamość, a, a osobowość, osoba to jest skrót, gdyż słowo osoba jest, tak krótko mówiąc, niepewne, gdyż w religii jest często uważane, że osoba to jest dusza i inaczej podchodzą do tematu osoby ateiści i osoby, które wierzą w Boga. Więc lepiej jest, że po prostu mówić osobowość, ale najlepiej jest mówić tożsamość. Osobowość to jest skrót, gdyż zawsze jesteś sobą albo swoją osobowością, ale możesz przybierać inną tożsamość, czyli rolę.